Hejka, kochani. Ja idę. Kupiłam sobie wczoraj nowy szalik. Byłam w tych kartuzach. I koło takiej Biedronki był taki sklep i tak patrzę, że fajne e, szaliki. Podobał mi się inny, weszłam i spodobał mi się ten. W sumie chciałam w jakichś fioletach, ale wyszło tak. Chyba nie jest aż tak strasznie źle. No, a teraz e, zaprowadziłam samochód do zmiany opon i idę. Chciałam przestać, bo ludzie idą i się dziwnie patrzą, jak ja trzymam telefon. A ja jeszcze nie przywykłam, no niestety. E, I byłam w Żabce, bo pan powiedział, że to potrwa czterdzieści minut, więc przeszłam się tutaj niedaleko do Żabki. Spacer też mi dobrze <laughs> zrobi. Ostatnio mam taki zjebany humor. Znaczy się od kilku dni, bo tam mi się coś pochrzaniło w takich moich sprawach związanych z gospodarstwem. Nie chce mi się o tym gadać, ale wspomnieć wam wspomnę. No, dzisiaj przyjeżdża taki znajomy, który ma mi pomóc tam ogarnąć. Taki, który mi zawsze pomaga. Ten, który mi pożycza samochód, wiecie. E, no. I teraz jeszcze pójdę, mam jeszcze chwilę. Pójdę jeszcze po rękawiczki, bo jest... Jutro jest pierwszy listopad, a ja nie mam rękawiczek i teraz już takie chłody przyszły, że ja nie mam rękawiczek i dzieci nie mają. Więc muszę iść sobie i dzieciom po rękawiczki. W sumie to wczoraj chciałam kupić w tym sklepie. Tam właśnie w, w tych kartuzach koło tej Biedronki, no ale nie było. A dzisiaj pójdę tu, zobaczę do Kika. Do Kika albo do Pepco. Coś kupię, żeby nie było. Ja nie wiem, ja chyba mam jakieś rękawiczki, ale ja musiała je poszukać na chacie. Ale dzieciom nie mam na pewno. Idę tutaj do naszego takiego centrum. Obadam. No, może sobie nie kupię, może najpierw sobie poszukam. Ale dzieciakom muszę kupić, bo nie mają na trzysta procent w ogóle. Ohoho.
No i już wyszłam z tego Pepco. Szału tam nie było, ale kupiłam kominy. Dwa. I, i rękawiczki dla Jasia i dla Franka. Sobie nawet nie szukałam, bo muszę iść po samochód. A już widzę tutaj, że stoi, więc są opony zmienione. Muszę śmigać do domu, bo wczoraj ja w ogóle nie dałam kurom. I kury moje będą głodne, mega głodne. No bo wczoraj nie, nie miałam czasu tak naprawdę. I, yy, i co? I jak wróciłam, to już było ciemno. No, a że było ciemno, to... Jezu, to już jest dziesiąta. A że było ciemno, to ja już nie szłam do stodoły. Poza tym Franek mi tam płakał i nie chciał spać. Dzisiaj rano nie chciał za to wstać, no bo był zmęczony, bo położył się o dwunastej. Ja musiałam się położyć z nim, bo inaczej to by nie zasnął. No, a nie chciał spać, bo spał w samochodzie i wiecie, to takie rozstrojone trochę. Dzisiaj ja idę na nockę. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć to, co chcę ogarnąć z tym moim znajomym. Ciekawe, czy on już tam nie jest u mnie i nie czeka. Nie dzwoni póki co. Tak by chyba dzwonił. No. Więc to tyle, słuchajcie. Idę po tego mojego grata. I zmieńcie opony, pamiętajcie. Już czas najwyższy zmienić opony. No i pokażę wam, co kupiłam e, dzieciom. Jeszcze kupiłam sobie smoothie w tym, w Żabce. Mm, no ale nie wypiłam go, bo ta kawa mi starczyła i rogalika miałam Seven Daysa, więc ech, więc wystarczy. Może sobie teraz wypiję. I kupiłam takie kominy. One co prawda nie są jakieś szałowe, e, przylegające i ciepłe. Takie, wiecie. No może trochę tam teraz będą, ale muszę popatrzeć na internecie. E, jak dostanę teraz wypłatę, to kupię dzieciom y, takie jakieś ocieplane z takim kożuszkiem właśnie, myślę, żeby coś takiego porządniejszego. I one kosztowały wcale nie mało, bo dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Y, I wzięłam dwa różne kolory, żeby oni się nie kłócili. No i tu mam rękawiczki dla Jasia, takie i takie. A tu mam dla Franusia jedne tylko, bo yy, był tylko taki rozmiar, a ja nie wiem, czy one mu nie będą za małe, a potem były już tylko takie duże, więc trochę też bez sensu to tam jest niepomyślane, no bo yy, Tu widzicie, to jest, że baby, tak? Czyli, że dla małych dzieciaków. No ale Franek ogólnie ma małą rączkę, więc zobaczymy, jak będą dobre, to mu później dokupię jeszcze. No i kupiłam sobie gumki. Co prawda tych różowych nie zamierzam nosić, dam je, te dwie różowe dam siostrzenicy, a ja sobie zostawię te, pokażę wam, te trzy sobie zostawię. Tak myślę, że będzie git. E, bo były czarne, ale te czarne były jakieś takie, nie wiem, dziwne. I to kosztowało cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tak, no.